Od niedawna można zaobserwować rozmieszczone w różnych punktach miasta bardzo estetycznie wykonane pojemniki. Jest ich 24. Wykonane są z plastiku i pomalowane na niebiesko. Mieszczą 1,5 metra sześciennego makulatury. Papier, który tam trafi, zostanie dostarczony do zakładów papierniczych. Bardzo ważne jest to, aby nie wrzucać do pojemników niczego więcej. Ze środków stąd uzyskanych będzie można rozszerzyć segregację na inne produkty. Jeżeli mieszkańcy Wolsztyna zaakceptują ten pomysł, będzie można z dumą stwierdzić, że gospodarka odpadami w naszym mieście funkcjonuje na prawdziwie europejskim poziomie. Sytuację, jaką można zaobserwować w każdy targowy czwartek na placu Kościuszki, nikogo z wolsztynian już nie dziwi. Zatory, jakie tam się tworzą, są bowiem zjawiskiem powszechnym. W związku z tym proponujemy, aby tą sprawą zajęły się kompetentne osoby. Można przecież dla jadących od strony wiaduktu ulicą Gajewskich poszerzyć jezdnię, tworząc dwa pasy ruchu, gdyż jest to możliwe do wykonania kosztem chodnika sprzed starej części szkoły podstawowej nr 2. Albo też można by było wprowadzić sygnalizację świetlną. Likwidacja zatorów spowodowałaby zmniejszenie emisji spalin, co nie jest bez znaczenia dla osób mieszkających w pobliżu.